Ze wszystkich twoich kawałów ten z batutem przekroczył wszelkie granice dobrego smaku. W życiu nie byłam tak upokorzona. A kiedy próbowałam wyjaśnić, że chciałeś mnie tylko rozbawić, myślałam, że zamarznę od chłodu jej spojrzenia. Fred, słuchasz mnie? O, doprowadza mnie do szału.
Pogonimy ich.
Hmm. Myślałam, że tubylcy boją się tej okolicy. Przestraszymy ich. Będzie zabawnie. Zaczynamy.
Hej, nic nie działa!
Weź to. Kupiłam w czasie chodzenia po sklepach. Roderyku, wpuszczasz za darmo? Zwariowałeś?
Rhubello, jesteśmy na granicy bankructwa. Jeśli nie zwabimy ludzi, to pożegnamy się z naszym klubem golfowym.
Mam nadzieję, że dzisiejsi goście to bogacze. Nie lubię zadawać się z pospólstwem. Zróbcie coś, żeby jajko się nie potłukło, nawet gdyby spadło z wysoka. Na przykład z naszego balkonu.
Nie mamy pojęcia, co zrobić.
Hmm. Słuchajcie, moje drogie. Jeśli weźmiecie się do roboty i coś wymyślicie, to obiecuję, że jutro zabiorę was na wieżę Eiffla.
O, jeszcze nigdy nie byłam na wieży Eiffla.
Proszę, przebacz mi, księżniczko. Byłam wobec ciebie niesprawiedliwa. Ślepo spełniałam rozkazy arcyksiężnej i dałam się zwieść podstępnej grze Heleny. Wstydzę się, że byłam naiwna jak dziecko.
Pani Matyldo, jestem nieszczęśliwa.
Wytrzyj oczy, droga Sissi. Och, ilekroć słucham upiornych historyjek, dostaję gęsiej skórki. O, musisz mieć stalowe nerwy, kotku. Ten zielony przyjemniaczek o mało nie pokroił cię na plasterki jak salami. Ja wtedy nie byłoby dreszczy i dreszczyków z Daphne Blake, najbardziej popularnego programu telewizyjnego w całych Stanach.
Nie zna pani mojego programu?
Na wyspie Widmore nigdy nie ogląda się telewizji. Lena, co tu robią ci intruzi?
To moja wina, Madame Lenoir. Ci mili ludzie chcieli zobaczyć prawdziwy, nawiedzony dom, więc pomyślałam,
że pokażesz im mój. <laughs> Cóż, rozumiem. Masz tupet.
A powiedz, skąd pochodzisz?
Ja? Ach, daję słowo. Nie pamiętam tego, co przedtem się działo. Zawsze czułam, że ktoś mnie śledzi. Że wszędzie ktoś za mną chodzi. Nawet tutaj, w Ameryce.
Pozwól, bym ci pomógł. Zaufaj mi. Przecież wtedy ja pozwoliłem ci uciec.
Pozwoliłeś? Ty? Madame Meduza nie potrzebuje pomocy od smarkaczy.
Ale...
Kolacja gotowa!
Mm,
Hmm. Zjesz grzecznie całą marchewkę, a babcia pościeli łóżeczko. Babcia. Ora Anderson, jak dobrze cię widzieć. Znów założyłaś tę sukienkę. To jest moja ulubiona. Och, Oro, czy naprawdę musisz wiązać swoje dzieci jak zwierzątka? Pierwszy raz będą radzić sobie same. Nie, kochanie, to chyba nie jest konieczne. Uwierz mi, dzieci, które tak wyglądają, wyróżniają się z tłumu.
Hej!
Dlaczego oni to robią, doktorze?
Chciwość, ambicja, żądza władzy. Zawsze to samo. Od wieków te same powody.
Ale żeby pomagać Worakianom, zamienić całą ludzkość w niewolników? Zaczynam wierzyć, że ci zdrajcy są szaleńcami albo potworami.
Nie, Kelly, są tylko ludźmi, takimi jak ty i ja.
Och, mój Kasanowo! Chyba niezbyt udała ci się wczoraj randka.
Nie było żadnej randki. Odwołała. Złapała katar.
Uwierzyłeś w ten katar?
Tak, uwierzyłem w ten katar. Słyszałem, jak kichała.
Czy nie pomyślałeś, że udawała kichanie, żeby się wykręcić od randki?
Wiesz co, droga Audrey? Często wpadam tu po udanym skoku.
Jesteś taki słodziutki. Ja po udanym skoku wracam do kanałów. Wkładam coś sexy i słucham starych przebojów. A może kiedyś mnie odwiedzisz, Trogluś?
Jasne. <laughs>
Dzisiaj zamierzam przejąć władzę nad miastem Waszyngton, wcielając się w kogoś, kogo bardzo lubicie. Stukniętego frikozoida. Nikt nie odgadnie mojej prawdziwej tożsamości.
Siemasz, Buźka.
Cześć, frikozoid. A niech to. Wszystko stracone.
Nigdy cię nie ma w domu. O, ja cię potrzebuję.
Och, Fred, brakuje ci mnie?
Brakuje mi obiadu na stole we własnym domu.
Mój drogi, może tobie odpowiada epoka kamienia łupanego, ale mnie nie. Jestem kobietą pracującą i nie mam czasu siedzieć w domu, żeby spełniać twoje głupie zachcianki.
Przepraszam, czy koty powinno się także ubierać?
Oczywiście! Bez narzutki mógłby się przeziębić. A jeśli chodzi o jego własne futerko, to co tydzień regularnie odwiedzamy salon piękności.
Aha.
Wygląda na to, że niewiele wie pani o kotach. Cii, nie budźmy ich.
Miau!
Nigdy nie widziałam kogoś tak rozeźlonego.
Ani ja, nie licząc dzikiego kota, lepiej zejdźmy im z oczu, zanim je ochłoną.
Tak, wynieśmy się. Ralph, myślałam, że jesteś na zewnątrz. Kochany mały Ralfie, mamusia nie ma teraz czasu. No chodź, chodź, chodź. <laughs> A teraz spróbuj się z tego uwolnić, ty diabełku.
O, przepraszam. Nie wiedziałam, że jesteś taki leciutki.
Nie problemo.
O, wszystko w porządku?
Już tak.
Dobrze. Mam na imię Sandy.
A ja Johnny. Ha! Johnny Bravo.
Johnny Bravo? Chodzimy razem na hiszpański?
Si, seniorita.
Hej! Pouczysz się ze mną wieczorem do jutrzejszej klasówki? Przyda mi się towarzystwo. Co za bezmyślni ludzie lubią takie ryzykowne zabawy. Cekin!
Zły pies. Wstrętny, niedobry pies.
Myśleliśmy, że pilnujesz Mindy, a co się stało?
A dlaczego tak się stało? Bo drażniłeś się z kotem.
Zły pies! Wstrętny, niedobry pies!
Teraz powiem wam, co macie w tej scenie odgrywać. Jesteście w finale Mistrzostw Świata w jeździe figurowej na wrotkach.
Całego świata? To trochę stresujące. Nie wystarczą mistrzostwa Brooklynu?
Jak chcesz. W każdym razie wszyscy zawodnicy wiedzą, że tylko najlepsza para ma szansę wygrać te mistrzostwa.
My wygramy, prawda?
Oczywiście.
Niekoniecznie. Tony i ja ukończyliśmy niedawno pracę nad prototypowym mikroprocesorem bioenergetycznym.
Bioenergetycznym?
Nie testowaliśmy go jeszcze poza laboratorium, lecz jeśli zadziała, nie tylko przywróci Tony'ego do życia, ale jego obwody będące kopią struktury D N A oprą się też działaniu pola mandaryna.
Ale jak się stąd wydostać?
Nie smakuje wam jedzenie? Wszelkie żale do właściciela.
A kto nim jest?
Kto nim jest? Kto nim jest? Chyba nie oczekujesz, że będzie to czerwony kapturek. Oto właściciel, pan Dziobak.
<laughs> Będę naśladowała zachowania zwierząt, żeby się ze mną oswoiły. Wówczas będę je obserwować całą dobę w ich własnym środowisku. Zawsze lepiej się zapowiedzieć. Panie Super, przypominam, że po południu czeka pana finał mistrzostw gry w kręgle.
Pamiętam.
Tak, ale umówił się pan w Burger Kingu z papieżem i notariuszem.
No to pójdę.
Dobrze, ale o tej samej godzinie.
No to kicha. Gdybym mógł się sklonować. Ma pan jakiś pomysł? Duplikator.
Jesteście gośćmi doktora, prawda?
<laughs> To pani Helga, a myśleliśmy, że to upiór Hyde.
Jak widzicie, to nie on. Narobiliście tu strasznego bałaganu. Przed chwilą sprzątnęłam cały strych.
Naprawdę?
Jak się macie, zwierzaki? Dziś jest absolutnie bajeczny dzień.
Jak się spało, Piggy?
O, za długo. Zaczynam dziś nową, atrakcyjną pracę. A my, gwiazdy dziennikarstwa, musimy być punktualne.
Dziennikarstwa?
Muszę lecieć, pa, Kermitku. Buzi, buzi. Pa!